Siemanko wszystkim, z tej strony Kostek i witam was w kolejnym, szóstym już odcinku z serii World of Tanks z Kostkiem. Tak, mam nowy czołg Matilda i na początek sobie nim zagramy. Linia Siegfrieda, no, widzimy się za chwilę. Okej, już jestem. Linia Siegfrieda, bardzo fajna plansza. Nie wiem, czemu zawsze zaczynam z tej strony, ale ta strona jest o wiele lepsza. Ach, jak na razie jeszcze ten czołg jest powolny. Dziwnie strzela, tak od góry, ale jest lepszy niż poprzedni MK3. Już myślałem, że ten lamus we mnie wiedzie. No, dzisiaj tak samo jak w którymś tam poprzednim odcinku. Na początku co zagrałem kilka rundek i byłem hardcorem, wszystko wygrywałem, po dwóch niszczyłem. Mam nadzieję, że teraz też mi tak pójdzie. Tylko niestety strasznie wolny ten czołg. No nie 12 na godzinę. O, będzie z górki, to może też szybciej pójdzie. Jedziesz! Dasz radę. Obym kogoś zniszczył. Poprzednio widziałem, jak jakiś typek wjechał na TT. Zaklinował się <laughs> i stał tam ciągle. O kurde, jaki typ. Już masz deda, lamusie. No, no, no. Dobra, ukrył się frajer. Ja mam czwarty poziom. A, za tym budyneczkiem się schował. To bardziej bunkier. Strasznie. O, w dupę, co ja zrobiłem. Widzicie, jak leci ten pocisk? Tak od góry, jak działo samobieżne. Też ten pocisk jest strasznie powolny. Leci, leci. Może bym go tu jakoś trafił. Gin! No a teraz nie poleciał do góry, no gdzie na bardzo. Nie wiem, czy nie jest za głośno. Może teraz będzie lepiej. Wjeżdżam w drzewa na hardcora. W co ja wjechałem? A w mur. No niestety, taki powolny jestem. Aha, teraz dopiero w drzewo. Obym coś dzisiaj zdziałał na nagraniu, nie tylko przed. Dobra, widzę tutaj kilku moich, to sobie tutaj podjadę. Już nam przejmują bazę lamusy. Kostek jedzie z pomocą.
Noż frajerz! Aha, myślałem, że w mojego trafiłem. F7, pomocy, jedzie tutaj. No ty! Matilda, wyjedź. No tak, ochroniłem go, ja nie mogę. Myślałem, że mu gąsienicę zniszczyłem. Masło, lubię masło. Dobra, ja tu skręcę. O nie, on mnie zaraz rozwali. Nie, tu drugi jest. Najlepszy jeszcze nie jestem, dopiero co nowy czołg. To nieudana runda. No zaraz mi tu zdejmie, wyjedzie i już po mnie. Nie w tą stronę. Pomocy! Help me! Nie chcę dednąć. Wygrywamy. Tamten nie... Jak widzicie tego na mapce? O, teraz dopiero przejmuję. Ale cisza. Nikt nie strzela. On mnie naparzał? Chyba on. Czy jedzie tu? Mam nadzieję, że to ten. Jak nie, to kurde. Nie, no, a pojadę sobie tu. Już do tej bazy dojadę. O, widzę, że tutaj piąte poziomy stoją, więc będę raczej bezpieczny. O, dobra. Jest za budynkiem? Dobra, przedarłem się. Jadę przejąć bazę.
Dobra, następna runda Shermanem. Tak, Sherman jest najlepszy. Szkoda, że go nie widzę. On tak by znienacka dostał. <laughs> On tak wy, ty, fy, a tu jeb. Kostek wkracza do akcji. <clears throat> Dobra, ja sobie tu wjadę, teraz szybciej przejmujemy. Ups. O! Ja, dziękuję, yeah. Któryś z... No nie, kto? On? On jest za budynkiem. Kto go zdjął? Tylko on mógł. Już tylko on został. O! No tam jeszcze jeden piąty level jedzie. Proszę, nie zniszcz mnie. Dostał! Aha, teraz przodem. No co za frajer! Jaka... Pała. Dobra, ej, wygramy to. Tak, teraz ten mu wyjedzie. Patrzcie, jaka akcja. Jum, jeb. Kurde. Jaki farciarz. Co za łeb. Sześciu zniszczył skubany. Dobrze mu poszło. Porażka. Szczegóły. Dobra, coś jest zarobione, dobra. Teraz Sherman. Albo ten. Jeszcze nim dzisiaj nie wygrałem. Dobra, to będzie ostatnia runda, odcinek będzie dłuższy, a co tam? Ale zwaliłem, Jezu. Niepotrzebnie tak wyjeżdżam zawsze naprzód. Dobra, gdzie wszyscy jadą? Tam. Tutaj jeden. Dobra, jadę tam. Dobra, Sherman, najlepszy czołg. Obym zniszczył kilku. <laughs> Albo dobra. Nie będę wstawiał tej dupnej walki, ten będzie dłuższy. Zobaczę, może tylko jak mi będzie dobrze szło, to tylko tego Shermana wstawię. Chociaż zobaczę. Jak nie wstawię, no to żebyście wiedzieli, że do kitu mi szło i <laughs> taka masakra, że to w ogóle... Tak, nie wstawię tego. Tym teraz zagram dłużej.
Nie trafiłem. Wow. Szybko go zniszczyli. Szkoda, że ja się do tego nie dołożyłem. Spudłowałem. O, jaki bunkier. Ktoś do niego strzelił. Już się boję. Nie, teraz nie będę tak wyjeżdżał, bo będzie do kitu. Na kole podbiegunowym, czyli tej planszy, mapie, gram drugi lub trzeci raz. Tak w ogóle. Zostawcie go. No nie. Dobra, gdzie jedziemy, panowie? Lub panie, nie wiadomo. O Jezu, mam czkawkę. Nie wiedź we mnie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
A? Łyso? O Jezu, w ziemię trafiłem. O, już jej nie ma. Okej. Jej, bo to Matilda. <laughs> Ten jak się ukrył. No kurde! Dadzą mi kogoś zniszczyć, czy nie? O, tutaj będzie szansa. Ten trzeci poziom jest mój. No ja nie mogę! W takim razie on jest mój.
To musiało boleć.
Nie co za frajery! Nic mi nie zostawią, wszystko niszczą. Dobra, przynajmniej... Dobra, wygraliśmy, jest.
Dobra. Albo nie. Chłan z przejęciem baz. Albo dobra, już tylko jeden został, więc ja przejmę. Jest. Jestem koksem. I drift. Patrzcie, jeszcze tamten zdążył jednego zabić. Dobra, nie wiem, ile czasu już będzie trwał odcinek. Tamtej walki na pewno nie wstawię. O, wygraliśmy, yeah. Więc to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. O, tutaj, a to teraz to. Ile? Yeah, zarobione. Doświadczenia to tam już nieważne, już jest elitarny. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Narka.